W ostatnim odcinku mówiliśmy o tym, co się dzieje, kiedy człowiekiem zawładnie zły duch próżnej chwały. W jaki sposób wodzi go na manowce, w jaki sposób człowiek owładnięty przez tego demona, owładnięty tą złą myślą próżnej chwały, przestrze-, przesta-, przestaje postrzegać rzeczywistość duchową jako dar i zaczyna coraz bardziej widzieć tym własne dokonania, zwłaszcza w tych sferach, gdzie zgoła żadnych dokonań nie ma i chce uchodzić za mistrza życia wewnętrznego. Człowiek ogarnięty taką myślą, prostą ścieżką zmierza w objęcia ducha pychy, złego ducha pychy. Pycha to jest taki stan człowieka absolutnego zakłamania, absolutnego sfałszowania wizji rzeczywistości. Człowiek zapomina o Bogu, o tym, że Bóg jest źródłem wszystkiego, że Bóg jest dawcą dobrych darów, a widzi i rozumie, że tylko on sam jest przyczyną swojego sukcesu, swojego szczęścia, że tylko w jego rękach leży to, w jaki sposób potoczy się jego życie. Duch pychy zagraża tym wszystkim, którzy pełnią kierownicze stanowiska, którzy są przełożonymi, dyrektorami. Wtedy, kiedy mają podejmować decyzje i zapominają o tym, że oprócz ich decyzji, ich kalkulacji jeszcze na wszystko wpływ ma Bóg. Duch pychy zagraża również wychowawcom, którym wydaje się, że jedynie od ich strategii, od ich postępowania, od ich sposobu ich argumentacji zależy los ich wychowanków. Zapominają o tym, że jest jeszcze Bóg, działa Jego łaska i również Bóg do każdego, co do każdego człowieka ma swoje plany i swoje środki, aby doprowadzić go do nawrócenia. Duch pychy w końcu każdego z nas tak naprawdę pozostawia samotnym na scenie tego świata. Sprawia, że człowiek zapomina o Bogu. W tym sensie, że wydaje mu się, że tylko w jego rękach spoczywa jego własny los. I tak naprawdę duch pychy ostatecznie prowadzi do jakiejś rozpaczy, takiej bezradności. Bo wcześniej czy później do człowieka dochodzi, że on sam sobie ze swoimi słabościami, słabościami innych ludzi nie jest w stanie dać rady. I w związku z czym dokonuje jeszcze większej pracy, jeszcze większego wysiłku, jeszcze większej walki po to, żeby wszystkie swoje sprawy załatwić. A im więcej pracuje, im więcej się wysila, tym bardziej widzi, że nie jest w stanie wielu spraw przeskoczyć, że nie jest, wielu, nie jest w stanie wielu spraw rozwiązać. Duch pychy ostatecznie doprowadza człowieka do takiego najgorszego stanu upadku, do takiego praktycznego ateizmu, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli. Wtedy, kiedy człowiek żyje tylko własnym życiem i zapomina również o tym, że jest coś po tamtej stronie. Duch pychy jest wzmacniany przez ducha próżnej chwały. Te dwa demony współdziałają razem dość zgodnie na zgubę każdego człowieka, przedstawiając iluzoryczne sukcesy i skupiając uwagę na samej osobie pracującego człowieka. W następnym, ostatnim odcinku spróbujemy przyjrzeć się, w jaki sposób Ewagriusz radzi, aby od tych ośmiu duchów próbować się uwolnić.